Witam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie w nowym filmiku i zapraszam Was dzisiaj na filmik, w którym będę Wam pokazywać haul zakupowy, czyli produkty, które kupiłam do makijażu oraz do pielęgnacji oraz to, co kupiłam na nadchodzącą gwiazdkę dla moich bliskich. Pokażę Wam, co kupiłam dla chłopaka oraz dla członków mojej rodziny. Zacznijmy natomiast od haulu zakupowego. Jeszcze tylko takie krótkie, szybkie usprawiedliwienie. Nie było mnie ostatnio przez ponad półtora tygodnia, a to dlatego, że w zeszłym tygodniu po prostu nie miałam czasu. Potem byłam... Samolot leciał. Potem miałam zajęcia i od soboty mam grypę jelitową, także jest po prostu masakra. Dzisiaj już jest piąty dzień. Jest mała poprawa, natomiast nadal jest bez szału. Wiem, że taki wirus panuje w kraju, bo z różnych koleżanki z różnych miast są właśnie na etapie albo zaczęcia tej grypy, albo świeżo właśnie po jelitówce. Natomiast no nic fajnego, nic fajnego. W sobotę byłam cały dzień na zajęciach, potem już niestety zaczęły się różne akcje, więc tutaj zakupy, z które Wam pokażę, nie są tylko z tego okresu, który właśnie spędziłam w Warszawie te ostatnie kilka dni, natomiast są głównie z listopada, no i z tych kilkunastu dni grudnia, które minęły, dlatego teraz już zacznę Wam pokazywać, co kupiłam bądź co dostałam. Zacznijmy może od makijażu. Kupiłam sobie w końcu podkład. Ja bez podkładu ostatnio byłam długo i tylko nakładałam korektor Pro Longwear na te wszystkie zasinione miejsca bądź na jakieś tam zmiany i przypruszałam go pudrem MAC Studio Fix bądź Mineral Skin Finish, również z MACa. Natomiast no, bez podkładu nie da się obejść, szczególnie kiedy cera jest taka szara, zmęczona. Ja teraz jestem po prostu wymęczona i bez podkładu, pomimo tego, że nie mam problemów ogólnie z cerą, bez podkładu naprawdę nie wyglądam dobrze, więc udało mi się w końcu nabyć mój ulubiony podkład, czyli Lancome Teint Miracle. Ja wiele razy Wam mówiłam o tym podkładzie, że to jest to mój ulubiony podkład z tej takiej sekcji rozświetlająco-nawilżającej. Ten podkład ma SPF 15, filtr słoneczny 15. On daje efekt takiej bardzo naturalnej, świetlistej, jasnej skóry. Ma małe krycie, ale cera właśnie po nim wygląda bardzo, bardzo zdrowo, pomimo tego, że właśnie jego krycie nie jest duże, on też nie matuje, więc nadaje się do skóry normalnej i mieszanej, ale broń Boże do tłustej, dlatego że z cery tłustej on po prostu spłynie. Nie nadaje się również do cery suchej, dlatego że on podkreśla, dość mocno podkreśla suche skórki. Dlaczego tutaj jest takie podniecenie? Ja go używałam w zeszłym roku w kolorze 010, który jest taki jasny, naturalny beż, ale wtedy, kiedy byłam leciutko opalona. Natomiast bardzo ciężko było mi dostać ten nowy kolor, jest to 005, jest to najjaśniejszy dostępny kolor. Bardzo się cieszę, że go w końcu kupiłam. Znalazłam go w Douglasie, on kosztuje 160 zł, natomiast ja miałam bon na 20, więc zapłaciłam 120. Podkład drogi, ale ja zawsze inwestuję właśnie w te produkty, które kładę na twarz, jestem z niego bardzo zadowolona. Na pewno w styczniu kupię sobie jeszcze jakiś taki bardziej matujący podkład, który się sprawdzi, jeżeli gdzieś będę wychodziła na cały dzień bądź na imprezę, natomiast z tego jestem super zadowolona i bardzo się cieszę, że w końcu sobie kupiłam podkład, bo wychodzenie gdzieś na przykład na jakieś imprezy czy czy gdzieś bez podkładu, nie jest to jednak taka fajna opcja, więc bardzo się z niego cieszę. Jeżeli chodzi o makijaż oczu, w promocji w Rossmannie, która była od 22 grudnia i trwała cały tydzień, wszystkie produkty do makijażu były przecenione o 40% i ja właśnie w tej promocji kupiłam sobie tusz L'Oreal Volume Million Lashes w kolorze Extra Black. On normalnie kosztuje prawie 60 zł, a jeżeli chodzi o makijaż twarzy, ja zawsze inwestuję, natomiast makijaż oczu, tuszy drogich nigdy nie kupuję, dlatego zawsze to jest taka półka właśnie Maybelline okolice 25-30 zł. Przez całe ostatnie 4 miesiące używałam tego Maybelline Volume Express Cat Eye. Ona kosztuje około właśnie 22-30 zł, zależy czy jest promocja czy nie i byłam z niej bardzo zadowolona. Natomiast stwierdziłam, że jeżeli jest taka promocja 40%, to skuszę się właśnie na taką, którą bym sobie normalnie nie kupiła, bo mi było szkoda kasy i ona kosztowała 35 zł. Silikonowa szczoteczka, która bardzo ładnie rozdziela. Widzicie, tutaj jest dużo tych takich syntetycznych włosków, silikonowych właściwie igiełek. Bardzo ładnie rozdziela, ładnie wydłuża faktycznie te rzęsy, wyglądają, jakby było ich tak więcej. Ładnie pogrubia, jestem z niej bardzo zadowolona, natomiast jeżeli będzie znowu w jakiejś dużej promocji, kupię ją, natomiast jeżeli będzie tam 10 czy 15%, to zdecydowanie wrócę do tej Maybelline, z tego względu, że jest po prostu dużo tańsza i również na moich rzęsach się bardzo ładnie, bardzo ładnie sprawdza. Kolejny produkt, który kupiłam tym razem w Naturze, był to żel do stylizacji brwi marki Catrice. On kosztował bodajże 12-13 zł. Ja wcześniej używałam tego z My Secret, natomiast no, po roku on już praktycznie był cały zużyty, a te resztki no, nie wyglądały najlepiej. Umówmy się, jeżeli codziennie podkreślamy brwi, przejeżdżamy tutaj po skórze, która już ma podkład czy puder, no to nie wygląda to za ciekawie i zdecydowałam się na taki i zobaczymy, jak się będzie sprawdzać. Jeżeli chodzi o makijaż ust, kupiłam sobie jedną szminkę marki Golden Rose w wykończenie Ultra Rich Color Lipstick. One kosztują bodajże 12 zł i 60 groszy, coś około 12 zł. Tak się prezentuje opakowanie, bardzo szykownie, schludnie. Oczywiście tutaj te rogi zaraz się pościerają, ale uważam, że i tak jak za tą cenę super wygląda. I kolor to jest taka intensywna, intensywna fuksja. Miałam ją w ostatnim filmiku. Albo miałam tą, albo tą z Maybelline, natomiast one są podobne, z tym, że ta jest nieco ciemniejsza od tej Maybelline 163 fuksja, ale również bardzo ładnie się utrzymuje i bardzo ją, bardzo ją polecam. I ostatnia rzecz do makijażu, którą kupiłam, jest to pomadka z MAC, MAC Red, wykończenie satin. Piękny, ciemnoczerwony odcień.
Jak widzicie, tutaj jeszcze jest nieużywana, natomiast no, bardzo się z niej cieszę. I ja jej nie kupiłam, tylko dostałam ją w tej akcji Back to MAC. Zaniosłam 6 pustych opakowań. Pierwszy raz udało mi się taką szminkę dostać za darmo, więc bardzo się cieszę, bo one normalnie kosztują 79 zł. Jedyne, co trzeba zrobić, to po prostu zanieść 6 pustych opakowań po produktach MAC, które są plastikowe, żeby one mogły zostać poddane recyklingowi. Podpisać się na liście i wtedy dostajecie taką szminkę tylko z tyle, że bez opakowania, także ja się bardzo, bardzo cieszę. Teraz przejdźmy do produktów pielęgnacyjnych. Kupiłam sobie szampon Johnson's Baby, to jest ten standardowy żółty, zawsze go kupuję, kosztuje bodajże 6,70 czy 6,90. Tutaj akurat jeszcze mam opakowanie z tego starszego, który wcześniej kupiłam, natomiast będę się przeprowadzać, więc chciałam od razu wszystko kupić, zawieźć i mieć z głowy. Kupiłam również dwa produkty z Dove, to jest ta limitowana edycja. Winter Care, bardzo ładnie pachną tak delikatnie, ale właśnie trochę tak inaczej niż standardowa linia Dove, więc bardzo mi się podobają. Jest to żel pod prysznic i odżywczy balsam. Żelem jestem zachwycona, natomiast te odżywcze balsamy dla mnie się trochę kleją i do tego nie wrócę, natomiast ten jest bardzo fajny, bardzo ładnie pachnie i bardzo Wam polecam. Kolejny produkt, który sobie kupiłam, teraz przejdźmy do tych, które dostałam. Moja mama z moim tatą byli na wycieczce właśnie w Maroku i Maroko jest słynne oczywiście pod względem całym do zwiedzania i wszystkie inne zabytki, natomiast jest słynne również z wytwarzania olejku arganowego i moja mama właśnie przywiozła mi takie mydełko z olejkiem arganowym, jeszcze go nie używałam, natomiast jak go zużyję, na pewno Wam powiem, jak się spisywał. I przywiozła mi właśnie olejek arganowy z dodatkiem z grejpfruta, właśnie to jest o zapachu grejpfrutowym, bardzo ładnie nawilża skórę, ja go używałam tylko dwa razy, bo chcę zużyć te pozostałe balsamy, które mam, a ten dopiero zacznę używać, natomiast bardzo ładnie pachnie i bardzo mocno nawilża i właśnie to jest taki produkt, który idealnie spisuje się na zimę. I właśnie zainspirowana tym olejkiem arganowym, który dostałam, poszłam do drogerii Jaśmin, która u mnie na wsi jest, jedyna drogeria, jaką mamy, więc po prostu ja ją uwielbiam. I znalazłam olejek arganowy 100% Argan Oil ze starej, starej mydlarni. Jest to naturalny eliksir do twarzy z właśnie olejkiem arganowym, dodatek olejku neroli oraz witamina E. Bardzo ładnie nawilża, odżywia i też zapobiega procesom starzenia, neutralizuje wolne rodniki, więc coś, co po prostu uwielbiam. Tutaj jest pojemność 30 ml, chociaż wygląda jak mam być szczera na więcej. Nie wiem, czy się po prostu nie pomylili, ale chyba nie. No, jeżeli tutaj faktycznie jest 30 ml, natomiast wygląda tutaj na większą pojemność i on kosztował 21 zł czy 22 zł, więc naprawdę bardzo, bardzo mało. Jedyne, czego można się przyczepić, to to, że tutaj nie ma żadnej pipetki, natomiast patrzyłam na stronie internetowej, też jest chyba mniejsza pojemność z pipetką, więc jeżeli to Wam robi, to możecie wziąć sobie tą z pipetką. Ja go używam co drugi dzień właśnie na jeszcze zwilżoną twarz. Biorę sobie, nalewam dosłownie kropelkę, rozmasowuję w dłoniach i nacieram tak całą twarz, również szyję, takim ruchem oczywiście do góry, żeby tutaj wszystko było jędrne. I właśnie stosuję to co drugą noc zamiast kremu i jestem zachwycona. I również wtedy, kiedy byłam w tej drogerii Jaśmin, kupiłam sobie glinkę zieloną. Stwierdziłam, że takie maseczki nawilżające będę kupować, a taką glinkę zieloną to najlepiej zawsze kupić taką po prostu podstawową, którą sobie rozrabiamy z wodą. Ja tylko tutaj w zagłębienie nasypuję trochę glinki, trochę dodaję wody, mieszam, nakładam na twarz, po 10 minutach zmywam. Ładnie oczyszcza, pory zwęża, więc ja jestem zachwycona i ona kosztowała tylko 11 zł, a tutaj jest aż 90 gramów produktu, więc bardzo, bardzo fajnie. Tak się teraz rozglądam. Z rzeczy, które sobie kupiłam, jest to już wszystko. Teraz jeszcze chciałabym bardzo serdecznie podziękować Laurze, czyli Logram Princess, która zrobiła mi niespodziankę, zrobiła mi zakupy w Londynie. Nie w Londynie, tylko w Anglii właśnie przed swoim przyjazdem do Polski. Kupiła mi Liz Earle Hot and Polish Hot Cloth Cleanser. Mniej więcej tak to się nazywa, nazwa długa i zawiła, natomiast jest to produkt do demakijażu twarzy z Liz Earle, który ja po prostu uwielbiam. Tutaj mamy dwie ściereczki muślinowe oraz ten produkt, on kosztuje około 15 funtów, więc jest drogi, a ja bardzo, bardzo go lubię, jest fantastyczny. Już go wcześniej miałam. Dostałam od niej również MAC Studio Fix w odcieniu NW15, czyli puder, który po prostu uwielbiam i od dawna używam. I wreszcie mam dobry odcień, więc mogę go sobie stosować. I dostałam również korektor, który po prostu kocham, czyli MAC Pro Longwear. Dziękuję Ci bardzo serdecznie. Jestem po prostu Ci bardzo, bardzo wdzięczna, więc buziaczek. I teraz jeszcze pokażę Wam produkty, które kupiłam, znaczy produkty, prezenty po prostu, które kupiłam dla moich bliskich. Większość z nich kupiłam w Sephorze, jak były dni VIP, czyli minus 20%, żeby po prostu, no, jeżeli można zaoszczędzić, to czemu nie? Mojemu chłopakowi kupiłam zestaw taki złożony z 100 ml perfum Yves Saint Laurent YSL, nazywa się L Home, znaczy tak się pisze, czyta się pewnie jakoś inaczej. Tam właśnie było 100 ml perfum i jakieś dwa dodatki, chyba żel pod prysznic i żel po goleniu, takie tubki o pojemności 50 ml. On się śmiał, że napisał list do Gwiazdora wcześniej, więc czy mógłby dostać ten prezent wcześniej, dlatego że właśnie stare perfumy mu się skończyły, więc dałam mu ten produkt wcześniej. One kosztowały 389 zł, minus te właśnie 20% było około tam chyba 311 czy złotych. 311 chyba złotych. I dokupiłam mu też taką świeczkę, właśnie będąc w Warszawie weszłam do sklepu Bath and Body Works. Sobie nic nie kupiłam, natomiast koleżanka mi powiedziała, że tam jest świeczka, która pachnie jak sklep Abercrombie & Fitch. Mi osobiście ten zapach, aż go stąd czuję, Mi osobiście ten zapach się nie podoba, ale wiem, że jemu się bardzo podoba, więc taką świeczkę mu kupiłam. Nazywa się Mahogany Teakwood. Te świeczki są bardzo drogie, jak na świeczki kosztują 79 zł, ale były przecenione bodajże na 65 zł. Nie mam już paragonu, ale wydaje mi się, że kosztowały albo 65, albo 55 zł. Moja koleżanka je kupiła, znaczy przyjaciółka mojej siostry, moja taka koleżanka powiedzmy, ukradziona od siostry, ją też właśnie kupiła, dlatego że ona będąc w Stanach uwielbiała sklep Abercrombie & Fitch i ona się pali bardzo długo i bardzo równomiernie, więc jest bardzo droga, ale no warto. Jeżeli jak się pali właśnie ten zapach aż nie jest taki intensywny, więc mam nadzieję, że jak będziemy ją palić w mieszkaniu, to po prostu nie zejdę na smród, ale no jeżeli jemu się podoba i to wiecie, to dla mnie to jest najważniejsze. Mojej mamie kupiłam zestaw. Moja mama zawsze używa kremy z AA bądź jakieś takie z L'Oreala. Nigdy nie używa jakichś takich drogich, a cerę ma fantastyczną, więc tutaj akurat w jej przypadku sprawdza się, że kremy jakoś nie są super ważne, czy są drogie, czy nie, ale ja myślę, że to są po prostu geny i to jest szczęście, dlatego że ona ma 58 lat, a ma bardzo mało zmarszczek, ale stwierdziłam, że kupię jej dobre kremy. Zdecydowałam się na Dr. Irene Eris, seria Fortissimo Maxima, czyli ta 55+. I te zestawy były dostępne w Super-Pharm i właśnie akurat ten zestaw, ta seria 55+ była przeceniona i z kartą tej Super-Pharm Lifestyle, chyba tak się nazywa ta karta Lifestyle, było przecenione na 99 zł, więc bardzo dobra cena. A tutaj w środku jest krem, serum pod krem i duży, normalny pojemnościowo krem pod oczy. Ten sam krem w Sephorze kosztuje 90 zł, więc zobaczcie, jak się super opłaca kupić to w Super-Pharm. Naprawdę bardzo fajny. Mam nadzieję, że mojej mamie się ten prezent spodoba. Mojemu tacie kupiłam żel pod prysznic, taki 2 w 1. To jest żel pod prysznic oraz szampon do włosów. Nazywa się Do It All Over Shower Gel. On kosztuje 29 zł i kupiłam mu również nawilżający balsam taki do twarzy. On oczywiście żadnych kremów nie używa, bo uważa, że to mężczyzna nic nie może używać. Natomiast w zimie każda skóra się przesusza, nawet taka gruba skóra na twarzy, jaką mają mężczyźni. Dodatkowo mój tata zawsze jak jedzie na narty, to później wraca cały odmrożony, więc stwierdziłam, że po prostu jak nie będzie chciał, to go zmuszę, żeby to używał. Balsam, który bardzo fajnie się sprawdza, jest to taki krem, ładnie nawilża, nie ma tłustej konsystencji, więc na pewno mężczyźni będą z niego zadowoleni. Ma 50 ml i kosztuje 65 zł, natomiast oczywiście to też jest, kupiłam z rabatem 20%. I tutaj do tych prezentów dojdą jeszcze rzeczy, które kupiła moja siostra, bo my zawsze, ja kupuję coś od siebie dla rodziców i ona też kupuje, wtedy pakujemy razem i dajemy jako jeden prezent. A właśnie mojej siostrze kupiłam krem Estée Au, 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 normalnie jak pies. <laughs> Kupiłam krem Estée Lauder Time Zone do cery normalnej i mieszanej. Ona tego kremu używa, zawsze jest z niego bardzo zadowolona, więc stwierdziłam, że tutaj nie będę wydziwiać. On jest niestety strasznie drogi, tak jak te wszystkie produkty w Sephorze i w Douglasie. Kosztuje 349 zł, minus te 70 zł, które właśnie kupiłam, które zaoszczędziłam, kupując go w promocji. Ona go zawsze używa, jest z niego zawsze bardzo zadowolona i polecam ten krem dla wszystkich 30-latek, które szukają dobrego kremu przeciwzmarszczkowego. On się świetnie sprawdza pod podkładem, który używa, czyli Estée Lauder Double Wear, czyli ten taki mocno matujący, mocno kryjący podkład. Kupiłam jej jeszcze jedną pierdółkę, ale wiem, że ona ten film będzie oglądać, dlatego nie chcę jej tego pokazać, więc musicie mi to wybaczyć. Natomiast to by było na tyle. Zakupy duże, ale tutaj, jak widzicie, ja zawsze sobie te prezenty rozkładam na raty, no bo tak naraz wszystko kupić to jest to, no przynajmniej w moim wypadku niemożliwe. Więc dziękuję Wam bardzo serdecznie, serdecznie za oglądanie. Zapraszam już Was do następnego filmiku, który na pewno pojawi się wcześniej niż za półtora tygodnia. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i buziaczki. Pa, pa!